Smacznej kawusi i miłego dzionka! Kalendarze adwentowe, dzień siódmy. Zaczynamy! Ale najpierw łyk kawusi. Dobra, no to lecimy. City, dzień siódmy. Pu, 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 pu. Dzień siódmy znajduje się przy dniu 2 godziny później. Dzień siódmy. No to myk. Ło. Coś, co mnie uradowało. Ej, mamy kotka z rybką i miseczką na nomsy. Jej, biały, ładny kotek. Śnieżynka taka. Jejku. Nazwałbym cię Andrzej, ale że jesteś białym koteczkiem, to będziesz Śnieżynka. Wow, patrzcie, jaka ładna śnieżynka. I tu mamy taką ładną miseczkę i mamy tutaj jeszcze rybkę. Nam, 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 wcinaj, wcinaj. Ojejku, jak ładnie. No, City, plus 50 za kotka. Jaki słodki mały kotek. Ojejku, pięknie. Tu mnie uradowali. O, cudownie. Co nam przyniesie dzisiaj Disney? Disney, dzień siódmy. Uuu, mamy <laughs> łatwe wajany. Łatwe. Ach. Tak, ja mam wadę wymowy i czasami zamiast ry mówię ły albo coś takiego. Nie we wszystkich słowach, ale jest to trochę takie wkurzające. No, czasami się udaje, czasami nie. I tak się czasami wygłupiam, że zamiast ry to mówię ły i takie łatwa. <laughs> Okej, budujemy łatwe wajany. No i proszę, mamy taki ładny katamaran wajany. No w sumie spoko, świąteczne, no dobra, ma tu jakąś tam świąteczną dekorację, powiedzmy, nie, że ho, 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 jest to jemioła, cokolwiek. Bardzo ładnie. O, i możemy dać kotka na katamaran i on sobie będzie kotkomanarował. Kotkomanarował. Disney ładnie. Co my tu mamy? Friendsy. Friendsy, dzień siódmy. Dzień siódmy u Friendsów. Zaczął się od mojego ataku na okienko, ale tutaj mamy taki stoliczek kolejny, na którym mamy pewnie list do świętego Mikołaja, tudzież do nas do ZUS-u. Kto wie? Nie wiemy tego, co się dzieje w tej rodzinie we Friendsach. O ile to rodzina.
Jest taki syndrom reklamy, pokazują nam jakichś tam losowych ludzi, którzy są w jakiejś dziwnej sytuacji obiadowej czy coś i od razu myślimy, że to jest rodzina, a przecież nikt nie powiedział nam, że to jest rodzina, nie? To jest piękne dopowiadanie sobie wielu rzeczy. Okej, mamy tutaj Das Lampen, czy Die Lampe, jejku, nie pamiętam. Ej, spoko, lampa jest bardzo ładna. No, taka spokolista. Tak, to zdecydowanie donos do ZUS-u. O, damy sobie trzymacz na pióro i mamy takie pióro. Ej, ale to jest bajera. Ten długopis pióro marker jest całkiem spoko. Powiem wam, że no, lipy nie ma. Chodźcie tutaj części zapasowe. Także, bardzo ładne. Powiem wam, że takie spoko. Przydatna rzecz. Nie no, pewnie to są świąteczne klimaty, że tam z drogi Mikołaju, dzisiaj chciałem zrobić listę coś tam, ewentualnie lista zakupów. Nie, bardzo przydatny tile. Powiem wam, że spoko. O, przed tym trzeba się posilić kawusią. O, Marvel, Marvel, Marvelos. Ja sobie odsunę, zrobię więcej miejsca. O, czekajcie, jak w tej reklamie szamponu. Cudownie. Dzień siódmy u Marvela. Ej, ciekawe co to będzie. Ja już tak nawet nie sprawdzam, co jest na tych pudełkach. Tak z czystej ciekawości. Uuu, Die Lampen! Kolejne. Teraz to są takie, powiem wam, no takie sygnalizacja świetlna oraz hydrant. Ojejku, mamy cieścia i cieść może ten, podlewać hydrant. To wszystko ma ze sobą, że tak powiem, ma ze sobą sens. Tak jak to powiedziałem, tak to działa. Okej, no dobra, nie? To jest... Świąteczna sygnalizacja świetlna, na, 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 na. Uff. Mnie samego to zabolało, jak to zaśpiewałem, naprawdę. <laughs> Nie no, bajera, słuchajcie, no, świąteczna sygnalizacja świetlna, no to są takie lampki choinkowe, nie? Pu, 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 tra-la-la-la-la. Na patyk. Nie, no spoko. Okej, to pójdzie nam tutaj. O. I teraz zbudujemy Das Hydranten, gdyż jest bardzo potrzebny. O. Proszę. Świąteczna dekoracja, bo jest na śniegu, hydrant oraz sygnalizacja świetlna. O, i już możemy wziąć. Nie, nie, teraz nie możesz płynąć, kotku, gdyż przepływa właśnie przed tobą do ZUS-u, nie? Nie, nie, nie. No jest, no ładne części dostajemy, ładne ten, no spoko, Marvel, nie? <laughs> Kontynuuje cudowny trend.
O mamo. Harry Potter. Harry Potter, ratuj sytuację swoją cudowną świąteczną magią. I nie uratował. Ej, teraz mamy statuę węża. Chyba. Chyba to jest wąż. Nie wiem, to tak wygląda, bo wtedy mieliśmy taką dziwną statuę i to może był gryf? Może? A teraz to jest wąż, bo Slytherin, bo zielona podstawka, bo nie wiem, coś. Nic. Że tak powiem, zbudujmy to. Ej, chłopaki, nie pozywajcie mnie, że używam tej nazwy, nie? <laughs> Chłopaki i dziewczyny, co by nie było. Czy inne osoby. A, pułapka poprawności politycznej. Ja się naprawdę staram, docencie to. Dobra, czyli teraz potrzebujemy tego tutaj. Ja nie narzekam, dużo szarych slopków przydaje się w terenie, tudzież budowaniu klasycznych space'ów, więc <laughs> dziękuję. O. Dobra, kuperek tu zbudowaliśmy i teraz trzeba zrobić mu takie tutaj te dziobągi. No dobra, to wygląda jak taki wąż slytherinowy, wąż rzeczny czy coś, nie wiem, albo to jest gryf. Coś zapomniałem, tak, zapomniałem jeszcze tego tutaj doczepić. Ech. Szybka naprawa. Jako tako i fajrant. No, mamy taki posąg. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, co to jest. Ja jestem ignorantem już w tym momencie. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Jestem ignorującą osobą. No i co? Star Wars. Świąteczny Star Wars. Dzień 7. Here. I tutaj mamy... O, to jest ten od znajdziek. Ojejku. Jak graliście w gry Star Warsy, to tam były właśnie takie pojemniki, które się zbierało. Jak się zebrało kilka, no to się odblokowywało jakieś tam bonusowe mini pojazdy czy coś takiego. I to jest właśnie to. Ja zapomniałem, jak to się nazywa, ale powiedzmy, że to jest taka skrzynka, taki loot box. O, to jest dobra nazwa. To jest loot box. Ej, spoko. No to jest taki easter egg nawiązujący tutaj do tych naszych Star Warsowych klimatów. Ale dlaczego mi dali coś takiego? Aha, bo to ma iść tu, dobra. Hehe, ale super. Nie, no dobra, tu jestem uradowany. To jest tak ten. Jestem uradowaną osobą. Myk, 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 myk. I teraz jedno na drugie. Mamy loot box. Świetnie. Może mało świąteczne, ale hej, nawiązuje do prezentów, więc jest dobrze.
Odkładamy. Moi drodzy, dzień siódmy. Pobudowaliśmy trochę, dziwne rzeczy się pojawiły. Hej, sygnalizacja świetlna. Coś, taka statua. Ej, kotek jest naprawdę spoko. Ładny tutaj stoliczek z donosem do ZUS-u. No i oczywiście lootbox z gier Star Wars. Nie no, ogólnie nie jest źle. Come on, dużo części, były niespodzianki. Jest piękny tutaj katamaran Vaiany. Ja tam się cieszę. Spoko. Nie, jak zwykle Marvel to jest prima sort, po prostu mua, takie mua, mua, mua. Nie wiem, co mam powiedzieć, no hydrant i sygnalizacja świetlna. Dude, ktoś miał naprawdę mega pomysł, jak to wymyślał. Pokaż mi drogę do świąt.
Jeszcze nie, jeszcze czerwone światło. Nie mamy jeszcze 24 grudnia. To spadam. Wracam do Halloweenów.
Można się bawić, można.